Cześć moi drodzy, witam się z Wami w kolejnym odcinku ze zdrapkami irlandzkimi i mam dzisiaj y, dla Was zdrapeczkę świąteczną za dyszkę w dwóch sztukach. Jest to świąteczne odliczanie w nowej właśnie wersji. Ym, rok temu ta zdrapeczka wyglądała tak jak polskie świąteczne odliczanie, więc była taka duża, y, a teraz ją troszeczkę tutaj y, zwęzili, wydłużyli i prezentuje się właśnie tak. Także mi osobiście ta wersja się o dużo, o wiele bardziej podoba niż ta poprzednia i kolorki też są takie fajne, błyszczące, takie troszeczkę jakby retro. No i mam tutaj kil-, kilka gier w tej zdrapce. Zasady akurat się nie zmieniły. Jeśli ktoś z Was zdrapuje zdrapki irlandzkie i pamięta z ubiegłego roku, z poprzednich lat, tutaj od numerku jeden do dwudziestu czterech musimy znaleźć, odkryć symbole i na całej właśnie tej planszy trzeba znaleźć trzy takie same symbole, żeby wygrać przypisaną kwotę. Tutaj w tych czterech grach Fast Cash trzeba znaleźć dwa, dwie takie same kwoty, żeby wygrać. No i tutaj jest jeszcze jedna gra. W polu dwadzieścia pięć trzeba znaleźć trzy takie same kwoty. A tutaj trzeba znaleźć reniferka, żeby wygrać przypisaną kwotę. Także ja tą zdrapeczkę mam w dwóch sztukach, dwadzieścia euro, a jeszcze na deser przygotowałam krzyżóweczkę za trzy euro. Tak więc, kochani, jeśli jesteście ciekawi, jaki będzie wynik, zapraszam Was do oglądania. Trzymajcie mocno, mocno kciuki za wysokie wygrane. A główne tutaj to sto tysięcy, więc bardzo fajnie byłoby takie sto tysięcy trafić. No więc co, zapraszam Was do oglądania. No i zaczynamy. No i zaczynamy. Fajna jest ta zdrapka. Podoba mi się to, że jest taka właśnie długa, że nie jest taka szeroka. Łatwiej jest tutaj mi ją, nią manewrować pod statywem. I zaczynamy sobie od tej gry właśnie od jeden do dwudziestu czterech i będziemy szukać trzech takich samych symboli. Więc mamy jed-, pod jedynką dzwonek, dalej sople, dzwonek po raz drugi, sanie, mamy szalik, tutaj mamy taki stroik, skarpetkę, głowę misia Sanie po raz drugi. Mamy rękawiczkę. Mamy kominek. Łyżwę. Tutaj mam ten ostrokrzew po raz drugi. Drapiemy dalej. <clears throat> Mamy sople po raz drugi. Kominek po raz drugi. Szalik też po raz drugi. Skarpetkę też po raz drugi. Gwiazdkę po raz pierwszy. Rękawiczkę po raz drugi. Candy canes po raz pierwszy i po raz drugi. Głowę misia, łyżwę i ostatni gwiazdkę, więc nic się nie powtórzyło trzy razy. Przechodzimy dalej. Tu szukamy renifera. Mam pingwina i wiewiórkę. Tutaj dwadzieścia pięć, szukamy trzy razy tej samej kwoty, ale mamy yy, różne. A tutaj szukamy dwa razy tej samej. Że tutaj pusto, tutaj też. No a tu jest dyszka, super, że się chociaż zwróciła. No i tutaj już nic nie ma, także ta zdrapeczka się zwróciła. Ale mam jeszcze jedną. No i oczywiście krzyżówkę, ale zróbmy sobie najpierw tą. To są oczywiście, to są, no nie jest to takie oczywiste, ale to są dwie zdrapki z tej samej paczki, więc zobaczymy, jak ona nam tutaj wypadnie. Mam nadzieję, że w miarę dobrze widać. No i drapiemy. Drapiemy i szukamy. Więc mamy tak, głowę misia, mamy gwiazdkę, mamy szalik, candy canes, kominek, skarpetę, śnieżynkę po raz drugi, głowę misia po raz drugi, rękawiczkę, Rękawiczkę po raz drugi. Łyżwę mamy po raz pierwszy. Yy, tutaj ten ostrokrzew, dzwonek, szalik, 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 szalik. Czy szalik już był? Tak, szalik mamy drugi raz. Dzwonek mamy po raz drugi. Sanie, sople, kominek, skarpetę mamy po raz drugi. Dalej. Candy canes mamy po raz drugi. Tak. Ten ostrokrzew mamy po raz drugi. Łyżwę też. Sanie też i ostatni. I sople też po raz drugi. Nic się tutaj trzy razy nie powtórzyło. Jeszcze sobie później sprawdzę, ale raczej chyba nie. Dobra. Szukamy renifera. Mamy sowę i mamy wiewiórkę znowu. A jakbyśmy znaleźli renifera, to tutaj automatycznie się wygrywa pięćdziesiąt. Dobra. Szukamy trzy razy tej samej. No tutaj nie ma. I tutaj szukamy dwa razy tej samej kwoty. Ostatnia szansa. No tutaj już niestety nie było wygranej, ale no jedna się zwróciła. Tutaj oczywiście jest ten kodzik, ym, który uprawnia do losowania pięć tysięcy euro raz w tygodniu. No i przejdźmy sobie do naszej krzyżóweczki za trójeczkę i zobaczymy. Także napiszcie w komentarzu, czy Wam się podoba świąteczne odliczanie irlandzkie. Szukamy F I F N Y C A i C A. Szukaliśmy. Dobra.
Jest kilka literek A. Oby to się chciało przełożyć na wygraną. Dalej. H L, L w bonusie. L, H. Tutaj jeszcze L i tutaj M U, P Z, O T, E i V. V gdzieś widziałam. Jest tutaj już pierwszy wyraz utworzony. Tu jeszcze było E. Dalej. K mamy w gwiazdce. R. No do bonusa brakuje tylko D. Ciekawe, czy wpadnie. B. B, B, B. I ostatnie X, no niestety. X nigdzie tutaj nie widziałam, także wychodzi na to, że krzyżóweczka jest niestety przegrana. Zbyt wielu nam tutaj brakuje. R chyba było, no ale nie było. I było P, co prawda. No ale i nie było. Jest tutaj jeden wyraz. Tutaj zabrakło, tutaj było T. Ok, dobra. No to mamy drugi. Tu jeszcze było T i S. No ale i nie ma. I, i, i. Wszędzie brakuje I. Tutaj T. R było, nie było D. No D nam by pomogło, no ale niestety zabrakło. L było, no ale znowu I nas blokuje. No także niestety N było. Wszędzie I, I albo D, I albo D. Także Mamy dwa wyrazy. Dwa nam nie dają wygranej. Do wygranej potrzebujemy trzech, a w bonusie byłoby dwie dyszki. Dwie dyszki ostatnio wpadły. Także, kochani, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapki, zostawcie komentarze i zachęcam Was również do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków ze zdrapkami irlandzkimi, świątecznymi oraz nieświątecznymi. Także, kochani, żegnam się z Wami na dzisiaj. Życzę Wam miłego wieczorku oraz wysokich wygranych w Waszych zdrapkach. Trzymajcie się ciepło, no i do następnego. Pa, pa!